Witam serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę z zakupami z Fussy Cat, gdzie był, na dzień scrapbookingu była promocja i to dostałam taki lizaczek, czupa czup. I tutaj standardowo te drzwi takie od nich dostaje się. I tutaj w gratisie jeszcze tekturki. Pozdrawiam Sandrę, dziękuję za zapakowanie paczuszki. Tu takie wycinanki, tu parę takich napisów i tu mamy wycinanki takie, takie, takie i taka ślubne. Tam była duża promocja na dzień scrapbookingu, więc skusiłam się na moje prawdopodobnie takie ostatnie większe zakupy. I tutaj mamy piecząteczki z motylkami i tu jest taki napis. I takie tło. To jak widać, to jest dość malutkie. Malutkie, ale tak na tło dobre. I tutaj mamy takie morskie z latarnią, z napisami takimi po angielsku. Tak to wygląda. Następne pieczątki. No, tutaj mają przeszycia. Bardzo mi się podobają te przeszycia. Tu taki jakby y, kwiatuszek też y, taki szyty. No i tu rameczka i też takie jeszcze, widzicie? Takie kółka z przeszyciami, z przeszyciami, przepraszam. Y, ja tak pomyślałam sobie, że to będzie fajne na tło. I to, co mi się podobało, to ten bałwan z tą y, dziewczyną. To są już takie, widzicie, dwie duże już pieczątki, bo tamte były malutkie, a te są dość duże. I to jest tak. Później kupiłam takie karty. To są takie karty, ale można, tak patrzyłam, można z nich powycinać jakieś baloniki. Ile tu jest tych kart? No, każda taka sama chyba karta. Zobaczymy. Tak, to są takie same karty. Pięć takich samych kart do wycinania. Takie. I tu mamy następne karty. Już pokażę może.
No, trochę poszeleszczę, choć starałam się jednak z tych folii powyciągać jak najwięcej. Tu jest taka rameczka, aha, i takie kwiatuszki. Tu jest taka rameczka i takie. Tu jest taka i taka wycinanka. Tu jest taka rameczka z takim tekstem. Tu jest następna ramka. Tak. Tu tak. No i tu takie kwiatuszki. Tu. Tak. Kupiłam też takie bloczki małe. To jest Secret Garden. Nie wiem. Tu mamy taką bramę. piętnaście na piętnaście. Tu deski, jak widać, tu kwiatuszki. Tu jest takie różowe tło. Przybliżę. I tu taka ławeczka. Tu jest takie, muszę przybliżyć, coś takiego. No i tu takie kwiatuszki. Takie fajne na karteczki mi się wydawały. No, to jest taki kolor. I tu takie te karty. No, z tymi kartami zawsze jest problem, bo małe. Ale tutaj jest fajne zielone tło. Z tyłu, popatrzcie się. Także jak nie wykorzysta ktoś kart, może wykorzystać to tło. No i tutaj mamy taką, nie wiem, glicenię, nie wiem, jakie to są kwiatuszki. I to już od nowa to samo. Tak się prezentuje ten bloczek. I z tego bloczka wzięłam, bo bardzo fajne widziałam place trzy D robione dla dzieci. Jest taka wycinanka, tu jest zamek. Bardzo fajnie wychodzą też kartki, czy jakiś albumik mały z tego, z tego bloczka. Tu są kwiatuszki, takie różyczki. Tu też mamy taki bajkowy świat. Księżniczkę z rycerzem. Tu jest takie delikatne, popielate tło. A tu mamy las, który też bardzo fajnie można wykorzystać. I tu mamy coś takiego, takie kwiatuszki. No i te karty, zobaczymy. O, tu też fajnie granatowe tło takie jest. I, i tu mamy to samo. Tu jest jeszcze kamień z takim zamkiem. Tak wygląda. Tu są napisy. Kocham Cię, jest pięknie, to były piękne chwile, mąż, żona. I z takim tłem, nie, widać, nie wiem, czy to takie leciutko beżowe to jest. No i tutaj jest coś różnego, bo witaj wiosno, w dniu urodzin, pisanki, wiosna, spełnienia marzeń dla Ciebie w dniu ślubu. Taka wiosna z aleluja, w dniu ślubu. Wielkanoc ze ślubem pomieszana. Takie.
Tu na takie wycinanki się skusiłam. Tak, tak. No to jest z tych, że tutaj jest coś od budowlańca, tu jest archeologii, tu jest laboratorium, tu jest kosmos, tu jest y, medyczne instrumenty. No i jeszcze jakby komu się zawidziało z moich znajomych, dla dziecka zrobić jakiś kosmos, lekarkę, to tutaj też muzyka, a nawet można dla dorosłego dać, gdy ma się kogoś, kto muzyką się interesuje w domu. I tutaj jeszcze taka travel podróżnicza. O tak. I tutaj mamy jesienną z grzybkami. Przybliżę. Tu mamy taką hmm, wiosenno-letnią nawet, bo kaczuszki można do Wielkanocy wykorzystać, a to już raczej letnie jest. Te kwiaty też takie z latem mi się kojarzą mniszki. Choć wiosnę też. I tu mamy typowo wiosenne kwiaty. Takie. I tu też wycinanka. No to jakieś domy, szopki. Takie wiejskie klimaty bym powiedziała. Następnie mamy y, taką z maszyną. To jest maszyna do góry nogami, więc ją postawię. Maszyna. No trochę pokręcę, bo to skrzypce. No. I następna wycinanka. Tym razem taka fioletowa. To nawet jest do tego garden chyba bodajże. O, tak. No to będzie do tej, do tego bloczka. Ławeczka, kwiaty. I tu typowo wiosenna z ptaszkami. Taka delikatna, bardzo delikatna. I muszę popatrzeć. Troszkę popatrzę. Pokażę. I tutaj mamy no taką z takimi kwiatuszkami. Aha, ja tam nie pokazuję tyłów, a tyły są. No. W każdym razie ja kupowałam na wycinanki. Tu mamy taką panią, obrazek. No taka bardzo delikatny, to jest bardzo delikatne. Bardzo delikatny, proszę popatrzeć, taki delikatny różowy kolorek. No i tu też bardzo delikatny taki, nie wiem, czy to będzie widać, taki gazeta prześwituje. No i tu mamy do tego bloczka, co kupiłam, wycinanki. Tu są królewny, kapturek, takie rzeczy. I to też bardzo delikatne coś jest. I tu kupiłam taki wiejski <clears throat> pejzażyk, bardzo mi się podobał.
Zielony jest środek taki. Taka jasna zieleń. Tu następnie mamy taki jesienny z takim oknem i czerwony. Ja myślałam, że to jest całe czerwone, a to jest takie płócienko czerwone. O takie. I tu mamy na Wielkanoc jeszcze taką do kartek kupiłam. I tu mamy taką łączkę. I, i tu mamy do górskich jeszcze szlaków. Bardzo mi się to podobało tutaj. I te góry, i, i ten pniaczek z tym plecaczkiem. A tutaj mamy taką zieleń, taką dość ostrą zieleń. Bo ja myślałam, że może jak coś, to jeszcze wykorzystam to na listki, ale tu jest ostra, nie wiem. O, tak. Taka zieleń jest. No i tu mamy drzewka. Drzewka. I tu też takie do wycinania górskie. Tu mamy. Tak, też na kartkę myślałam wykorzystać. Albo, no tylko tu są napisy, bo też myślałam, że to tak kolor jakby na jakieś kwiatki, ale widzę, że tutaj są jakieś napisy na tym. Nie wiem, czy się nada. No i tu mamy takie delikatne kwiatuszki i zieleń taką. No, nie, nie uchwycę jej. Tu mamy karty z tym granatem, który bardzo mi się podobał, bo jakoś zauważyłam, że mam mało niebieskiego, więc ja dlatego granatu tu kupiłam tą yy, kartę. No i tu mamy zamek. Zawsze pomyślałam, że do wycięcia super zamek. I mamy taki czerwony. Albo ten czerwony wykorzystać, bo czerwony bardzo mało jest rzeczy. No i to kupiłam też na Wielkanoc, jakby wykorzystać. Nie wiem, albo podbić białym, albo to na górę, albo coś białego i kartka gotowa z takimi kropami. I tu mamy piękne listki i maki. No, maki bardzo piękne. Można sobie nawet powycinać te maki i na kartkę dać. I bloczek kupiłam. Aha, tu mam jeszcze gratis drzwi, to może jeszcze je pokażę. Takie drzwi. O, tak. I tu kupiłam jeszcze taki bloczek dziecięcy.
Już stare bloczki, ale popatrzcie się, jaka to jest wspaniała grafika. Popatrzcie się, jakie kochane są te zwierzaczki tutaj. Takie, takie. Nie wiem, czy, czy dam radę to tak popatrzeć. No i tu mamy. Ojej, ojej. Nie będę tak pokazywać. Takiego jeżyka z sarenką. A na drugiej stronie mamy baloniki i kwiatuszki. I następna strona. To jest takie żółte tło. No i tu mamy takie z liczbami, z liczbami grafiki. Bardzo fajne. A ktoś tam trzy latka, osiem, cztery, dziewiątki nie widzę. No nie wszystkie ma. Nie, dziewiątka jest taka malusieńka. Nie, tu jest dziewiątka. Także pewnie wszystkie liczby tu są. I tu mamy takie poziomki, truskawki. Takie chyba raczej poziomki. No i tu zaraz zobaczymy tą grafikę. Taka, proszę, w całości się tak prezentuje. I deski. No i tutaj karty takie, co można sobie wyciąć do albumu. I taka piękna łączka, co też można osobno kwiatuszki powycinać sobie. Bardzo fajna. I tutaj ze zwierzaczkami. Można osobno, można je tak dać. I dalej są takie, nie wiem, borówki, nie, to nie są borówki, jagody, nie, nie wiem, takie czerwone, czerwone te owoce. No i na tym koniec moich zakupów. Dziękuję Wam za uwagę. Do widzenia.